Myślę, że jest to dobry pomysł. Sprzyja rozpropagowaniu futbolu amerykańskiego jako sportu w Polsce i również jest to dobry pomysł dla Stadionu Narodowego.
Jest to coś nowego, kreatywnego i uważam, że to dobry pomysł.
No jest widowiskowa, jest agresja, tak? Ja lubię agresję ludzie, tak?
No bardzo się cieszymy, że udało nam się dzisiaj zorganizować wspólnie z PL 2012 Plus Dzień Futbolu Amerykańskiego. Też ogłosiliśmy dzisiaj ósmy superfinał, który 14 lipca zostanie rozegrany na tym fantastycznym obiekcie. No liczymy, że będzie to kolejny wielki sukces naszej dyscypliny. Wiele osób mówiło po zeszłorocznym finale, że to magia stadionu na pewno zadziałała, magia tego obiektu. Więc myślę, że potencjał jest całkiem spory. No, ta dyscyplina absolutnie ma szansę zaistnieć dosyć głęboko w świadomości naszych rodaków.
Najlepszy na świecie.
Jesteśmy pewni, że oferujemy fantastyczne wydarzenie. To nie tylko wydarzenie stadionowe, czyli sam mecz, ale także na błoniach stadionu interaktywny piknik dla całych rodzin. Można spędzić całe popołudnie niedzielne, świetnie się bawić, niewiele zapłacić za bilety, wyjść z szerokim uśmiechem, wrócić do domu.